Studio, duszno, ukrop za oknem.
Siemano, tu Łanek. Jak wszystkim wiadomo, jakiś czas temu Gazeta Wrocławska zorganizowała konkurs na najsympatyczniejszego barmana we Wrocławiu. A my idziemy dzisiaj sprawdzić, kto jeszcze nie głosował na naszego kandydata, Srokę.
Moje skills, niedrogi sprzęt, co jest, ty masz drogi sprzęt, a brzmi jak z Obi man, jak Joey z Friends. Mam luźną gadkę dodam, ale to w studio, jestem jak crack.
Najpierw sprawdzimy, kto z obsługi nie wykonał jeszcze dzisiaj tak ważnego zadania, jakim jest oddanie głosu na Pawła. Ola, czy ty głosowałeś dzisiaj na Srokę?
Wiadomo, codziennie wysyłam es em esy, nawet trzy.
A dlaczego na niego głosujesz?
Bo jest najlepszym barmanem we Wrocławiu.
Myślę, że mogłaś się postarać o trochę oryginalniejsze stwierdzenia, jednak damy ci już chwilę wolnego.
Ej, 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 check this out. Głosuj na Srokę, okej? Głosuj na Srokę. Jeszcze raz. Głosuj na Srokę.
Głosy na Srokę.
Głosy na Srokę, okej?
Głosujcie na Pawła!
Że tła, bez tła, erotyczne gępła, grenat, dwa majki i gramofon, czas rozpocząć. Nawlekam biografię na statyw jak na druty koton i żyję show ze zgliszy.
Spotkaliśmy sobie tutaj Żabcie, który teraz na pewno chce odpowiedzieć nam na najważniejsze pytanie dzisiejszego wieczoru. Na kogo, Żabcia, dzisiaj głosowałeś?
Oczywiście na Sroczkę.
A dlaczego głosowałeś na Sroczkę?
Sroczka jest najlepszy.
Bo jest zdecydowanie najlepszy, pamiętajcie, głosujcie na Sroczkę. Dzięki, Żabcia.
Koncert, spraw, przewertuj, wolę niż jeden flow na czterysta koncertów.
Drogie panie, na kogo dzisiaj głosowałyście?
Na Pawełka Sroczkę. Ja również na pana y, Pawła.
A pani na kogo głosowała?
Ja również na pana Pawła. Bardzo sympatyczny barman jest. Pozdrawiam go. To jest najlepszy barman we Wrocławiu.
Cześć, Krzysiek, głosuj na Pawła. Ile razy dasz radę, głosuj na Pawła. Jest super. Najlepszy barman we Wrocławiu.
Głosował dzisiaj pan na naszego kolegę kogo?
Pawła.
Pan głosował również na kolegę Pawła, ponieważ Paweł jest jaki?
Gitara.
Paweł jest gitara. Póki co, kogo nie zapytamy, wszyscy głosowali na Pawła. sto procent społeczności głosowało na naszego kandydata, na najsympatyczniejszego barmana we Wrocławiu. Myślę, że dalsza droga w drugą stronę parku przyniesie nam równie owocne i zadowalające nas odpowiedzi a propos tego, kto powinien zostać najsympatyczniejszym barmanem. Lecimy.
Proszę głosować na Pawła.
Cześć moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wiecie, kto to jest Sroka? Bo ja wiem. To ten, który powinien wygrać plebiscyt na najbardziej sympatycznie, najsympatyczniejszego barmana w naszym pięknym mieście Wrocławiu. Pozdrawiam, to ja, Aborac. Ja oddałem głos na niego.
Głosujmy na Pawła.
Głosujemy na Pawła.
Głosuję na Pawła jak najbardziej. Niech, niech się powodzi, niech się szczęści temu Pawłowi.
Głosuj na Pawła Srokę. Paweł jest zajebisty.
Głosujemy na Srokę!
Mundo puto!
Jak widać na załączonym obrazku, wszyscy głosowali na Pawła. Dlatego wy też nie próżnujcie i klikajcie w link umieszczony w opisie. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozwólmy i pomóżmy wariatowi pojechać na wymarzoną wycieczkę do dolnośląskiego kurortu w czwartek.
Studio, duszno, ukrop za oknem, chuj w to, czas pluć wprost w mic, zapluj to wieża. Stary technik, stare słuchawki, nie żal i żadnych werbli, Soundforge lub Acid. Bo to tu działa mi tak zmiksuje ktoś. Lub lub D J Zero wrzucą to na bok. Moje skills, nie drogi sprzęt, co jest, ty masz drogi sprzęt, a brzmi jak z Obi Man, jak Joey z Friends mam. Luźną gadkę dodam, ale to w studio. Jestem jak crackhead, co gram, dostał naklej blau. Czuję mocny kop i mam jeszcze osiem żyć, bo jestem ostry kot. Mikrofon jak wariograf, preamp jak respirator i kłamie w studiu.